Hello, I'm Victor from Brazil. I'm responsible for education team in Academia Italian, and I will show how to do our Brazilian keratin straightening system.
Jestem Wiktor z firmy Italian Hairtech z Brazylii i pokażę Państwu, jak w prosty sposób wykonać keratynowe prostowanie za pomocą produktów Trivitt.
If you want a straightening hair and treated hair,
Jeżeli chcecie Państwo mieć proste włosy i odżywione włosy,
it's so simple to do this.
jest bardzo prosty sposób, żeby to osiągnąć.
First, you wash your hair with Trivitt shampoo.
W pierwszej kolejności myją Państwo włosy za pomocą szamponu marki Trivitt.
Rinse,
Spłukujemy.
dry 80%,
Suszymy je do 80%.
apply the Brazilian keratin all the hair strand by strand.
Aplikujemy brazylijską keratynę pasmo po paśmie.
Wait for 60 minutes.
Czekamy 60 minut.
After, come to sink to rinse out.
Później spłukujemy wszystko.
And on the chair, apply a little amount like a leave-in cream
Później aplikujemy niedużą ilość keratyny na rękę,
to guarantee the shine and the straight effect.
żeby zagwarantować połysk i prosty efekt.
After this, brushing with a dryer and a brush
Po tym wszystkim suszymy włosy za pomocą szczotki
and flat iron strand by strand.
i używamy prostownicy pasma po paśmie.
That's it.
To wszystko.
Thank you.
Dziękuję. W przypadku włosów blond przy zabiegach prostujących można dodać spray tonujący do keratyny w proporcji 50 g keratyny, 5 g sprayu tonującego.